Hejka widzowie, właśnie wbiłam na Brookhaven i dowiedziałam się, że jest nowy update, bo jest sklep samochodowy przeprojektowany na Automal, przeprojektowany sklep spożywczy. Ja już to widziałam, ale chcę wam pokazać. Ja się tak prezentuję, ale zaraz to właśnie, o, tak mogę się, o, czekajcie. Ja jestem taka, się na szybko tak zrobiłam, więc idziemy sprawdzić sklep spożywczy właśnie. Na Brookhaven mi bardzo tego brakowało, bo to rozbudowali i jak przyjeżdżałam, to były tylko warzywa, owoce, jakieś picie. A teraz patrzcie, jak to przebudowali. Tutaj mamy piekarnię, tutaj mamy świeże pączki, takie ciasteczka i biorę wózek i wszystko pakujemy. To się da, czyli na przykład to, tort, na przykład tutaj pączki, ciasteczka, na przykład jeszcze możemy dwa cukierki, możemy, o, tutaj są lodówki, przemieścili to, możecie sobie sami zobaczyć. Pakujemy, robimy na szybko zakupy. Tutaj właśnie to fajnie tak bardzo przebudowali, też zmienili kolor. Tutaj mamy owoce i warzywa. O, tutaj mam taki regał z słodkościami, czyli chips i tak dalej. Pizza, tutaj są produkty mleczne. Tutaj mamy szynki i w ogóle można kanapkę wziąć. Tutaj mamy, a nie, tutaj mamy chyba produkty mleczne, a tutaj mamy szynki i takie tam. Tutaj mamy chyba jakieś, nie wiem, co to jest. Tutaj mamy mleka i lody. Czemu mi to nie chce kliknąć? Dobra, mam. Nie mam. Czemu ja tego nie mam? Dobra, jest. Dopiero teraz mi klikło. Czemu nie mam? Mam, okej. Teraz idziemy do kasy i patrzcie, jak to rozbudowali. Kasy nie przemieścili, ale to bardzo mi się podoba właśnie, że tak przemieścili. A teraz podobno właśnie rozbudowali ten tutaj sklep z autami. To naprawę auto. Patrzcie, jak to rozbudowali. Automato to się teraz nazywa. I to się tak prezentuje, to bardzo rozbudowali. Sport and Luxury Cars, czyli sportowe i luksusowe auta tutaj są. Można, patrzcie, tutaj biorę sobie na przykład, nie wiem, takie auto na przykład. Czekajcie. O, na przykład takie auto sobie zabiorę i na przykład wjadę sobie tutaj, można wjechać nim od razu.
Czemu ja to tak szybko robiłam? Jaki ja mam? 25, dobra. Muszę tu trzeba równo wjechać trzeba. O! Teraz można na przykład do góry. O, tu nawet mi się wyświetliło, że nie ruszaj się, gdy właśnie to do góry daję tutaj. Nie wychodź z auta. O tak, dobra. To już jest u góry i tu można na przykład wejść. Patrzcie. Czekajcie. Bo tu mogło się wejść. Ej, mogło przecież wejść tutaj. A nie, nie mogło się. Myślałam, że mogło. Dobra. Tutaj można drugim autkiem. Tutaj mamy wejście na taką recepcję. Tutaj, o, można obsługiwać. Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj mamy nawet ekspres jest, patrzcie, ja go nie zauważyłam. Tutaj można czekać. Tutaj jest... Czy można na nim odjechać? Nie można. Ale fajne są bardzo te auta. To jest takie luksusowe. Bardzo mi się podoba. Więc czy jeszcze coś rozbudowali? Chyba nie. Ale jeszcze idziemy sprawdzić. Bo coś chyba jeszcze zbudowywali. Albo coś przemieszczali, nie wiem. Czy to już tyle? Jeszcze w banku coś było właśnie. Więc idziemy zobaczyć. Chyba inny kolor był banku, czy coś takiego. To ktoś jest, dobra. Ja sobie na szybko właśnie takiego screena zrobiłam. Możecie ocenić. O, tutaj, tak, ten bank ma inny kolor, patrzcie, taki ciemniejszy. I jak sobie weźmiemy, czekajcie, bo ja chcę tu zapalić światło. Czemu tu jest tak ciemno? O, zapalam światło i patrzcie na ten bankomat. <gasps> Jak normalnie w prawdziwym życiu. I teraz biorę sobie kartę. Czekajcie. Mam to, nie chcę tego. Biorę sobie na przykład kartę. Czekajcie. Zawsze nie wiem, gdzie ona jest. Tutaj, dobra. Wkładam kartę i patrzcie. Teraz mi się wypłacą pieniążki. Halo. No przyłożyłam kartę, nie? O. No halo. No. O, coś słychać. O, patrzcie! Jak mega, ej mega! Dobra, teraz idziemy, bo tutaj też coś przybudowali. Zbiorę sobie dwie karty, to usuwam wszystko. Biorę sobie dwie karty, czyli tą i tą. U góry nic nie przebudowywali, ale chyba tutaj coś przebudowywali. Dobra, tu przykładamy kartę. Tu coś przybudowywali, patrzcie.
Myślałam. Ale nie. Jeszcze z tego właśnie nie nagrywam update'u, jak to rozszerzali, ale mogę wam teraz pokazać. To jak tą białą kartą naciśniecie tu, to wejdziecie. Tą białą kartą też można otworzyć wszystko, bo to jest nowa karta. Potrzebna nam jest siekiera. Tylko czekajcie. Siekiera. O tak chciałam powiedzieć. Gdzie jest ta siekiera? Tutaj gdzieś powinna być. To jest coś. Tu jest, patrzcie, siekiera. Jest to inne pomieszczenie i jest siekiera. Siekiera jest po to nam, żeby... O, halo. Żeby otworzyć to, bo to jest taki klucz. O, i patrzcie. Musicie usłyszeć takie coś. O, takie pięknięcie właśnie. I teraz ja mam klucz. I teraz tym kluczem, jak wejdziecie sobie tutaj, otworzycie to, to możecie tutaj wbiegnąć i wbiegnąć tutaj. A tym sposobem możecie okraść cały bank. Jak już macie ten klucz, to macie siekierę, co nie? Usuwacie sobie jedną z kart, albo nie wiadomo. Ja sobie na przykład zabiorę bombę, nie? Mam bombę. Na przykład usuwam sobie siekierę, mam bombę. Bo ja mogę tylko 3 rzeczy zabrać. Mam bombę i patrzcie. I obrabowałam bank. 2 razy wystarczy, żebyście pod ten, bo już się alarm zaraz włączy. 2 razy jak klikniecie właśnie na tą bombę, bo już się, patrzcie, uchyliło się. Ale jak jeszcze raz damy, to właśnie to się bardziej zrobi. Możemy tutaj bliżej dać. O, i patrzcie. Teraz dopiero jest alarm i możemy wziąć diament. Tu są takie właśnie monety. I tutaj wracamy sobie, albo możemy też tędy. Szybko, o. I możemy też, jak się zmniejszymy, i chyba to wam pokazywałam, albo i nie, nie wiem. Jak się zmniejszymy, to najwygodniej nam jest to przeskoczyć, co nie? Ale to nie działa, wierzcie mi. To musicie tak bardziej O, widzicie? Trzeba było to zrobić, jak macie normalny rozmiar, bo ja też tak właśnie robiłam, ale nie umiałam tak zrobić. Więc najpierw... No ej, co się stało? Czy ja na to nadeszłam? A może tu drabinę trzeba postawić? Patrzcie. Na przykład mam tą kartę, to ja ją usunę. Drabinę może trzeba postawić, widzowie. O, mamy drabinę. Nie tu, tylko tu. O, teraz się dopiero zmniejszę.
No ej! Co jest? Dobra, a tu chyba trzeba ten klucz przyłożyć. Więc jeszcze raz wszystko po kolei. Jak już mamy te diamenty, czy tam monety, to jeszcze raz bierzemy siekierę, odkrajemy to. Musicie usłyszeć taki dźwięk. Na razie to nie pęka. O, musicie usłyszeć, jakby coś pękło. Bierzecie ten klucz, ja sobie to teraz ściszam. Bierzecie klucz, przykładacie tutaj. O, wystawiacie klucz. Macie siekierę, co nie? Teraz musicie to tym, żeby wam otworzyło tamte drzwi. O, otworzyło wam. Jak już wam otworzyło, to musicie jakoś tutaj wejść. Ja nie mam pojęcia, jak tu się wchodzi. Więc ja próbowałam na różne sposoby, tylko ja nie wiem jak. Pierwsza rzecz to jest wzięcie może bomby i kilka razy ją przełożenie. Nie to, ja chciałam bombę. O, bomba, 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 bomba i przyłożyć. To działa. I bierzemy teraz diamenty. Jak mamy już zabrane diamenty, to możemy cokolwiek robić. Na przykład jak tutaj wejdziemy w... się jakoś... Ja chcę się wydostać, halo! Teraz ogólnie alarm. Ale teraz musimy jeszcze raz to szybko wszystko zrobić. Czy z tej strony to idzie rozwalić? No nie idzie, ale jak zrobimy sobie tak, patrzcie, to bez tego, to mamy materac, co nie? I możemy łatwiutko przez niego przejść. Tylko musimy bardziej... O tak. Nie tak. Bardziej tak przy ścianie go zespawnować. Nie. O! I możemy wtedy wejść, co nie? To tam jest. Teraz potrzebny nam kluczyk, żeby to cokolwiek rozwalić. Więc ja nie wiem, jak to teraz... O, możemy materacą, co nie? Czy nie możemy? Możemy.
O. I właśnie, jak my nie mamy teraz tych kart, to obrabowaliśmy już 3 banki. Jak nie macie tej karty w swoim wyposażeniu, to musicie... Ja chcę windę! Dobra, ja sobie zrobię... Czekajcie. Ja zrobię o tak. Bo my jesteśmy koło banku, co nie? To my możemy zrobić przecież tak. I wtedy... A nie, jestem po złej stronie. Co ja zrobiłam, widzowie? Ja chciałam dobrze, ja zrobiłam źle. Mieliście tak kiedyś. I teraz muszę w tym deszczu biec. Normalnie nie da się normalnie żyć. Jeszcze raz trzeba... Co to jest jakiś... Nie wiem. Jeszcze raz trzeba zabrać tą kartę, żeby wszystko odblokować i mieć diamenty. Bo mamy już diamenty, ale teraz szmaragdy musimy odblokować. Czy tam, nie wiem, co tam się blokuje. Okej, musimy mieć cały czas tą kartę. Tutaj już byliśmy. Jeszcze tutaj musimy wejść. O, patrzcie, przeskoczyłam. Jaki fart! Nie ma, nie fart. Ej, ja nie wiem, jak ja to zrobiłam. Chyba przy ścianie zrobiłam to, nie wiem. Ja pokażę, jak ja wam to zrobię. O, patrzcie, zrobiłam i wystarczy, żebyśmy przeszli i mamy sztabki złota. No ej, no. Czemu to mi nie chce otworzyć, jak to jest na tą kartę? Aha. To może trzeba to inaczej zrobić, nie? O! Ej, on mnie chyba śledził. Ja chcę, ja chcę, ja chcę. O, i patrzcie, wzięłam. Nie, wzięłam, mam. Teraz zrobię tak. Zrobię tak. I okradliśmy wszystkie banki. Teraz możemy zrobić. Nie okradliśmy. No ej, jak się... <laughs> Jeszcze raz musimy to zrobić. Nie dość, że on mi pomógł. Widzicie? Ale uznajmy, że okradliśmy wszystko. Mamy sztabki złota, mamy diamenty, mamy to. I tak się właśnie to robi. Więc teraz wracamy na górę. Teraz idziemy na górę, z której chyba się nic nie zmieniło. Nie zmieniło się. Ale mogę wam dwa sekrety teraz pokazać. Weźmiemy, o patrzcie, mamy bombę, co nie?
Myślicie teraz, że chcę obramować kolejny bank, ale to nie jest tak. Możemy oczywiście obramować kolejny bank i mieć kasę, takie diamenty i takie diamenty. Ale tutaj, jak jesteście tutaj na środku, co nie? To to się teraz zamknie. Tutaj są kamery. Jak staniecie na środku i po lewej stronie tutaj jest taka szafka. Musicie na nią wskoczyć i tutaj, jak się ustawia wam taka kamerka, to znaczy, że jest sekret. Musicie tylko dobrze wskoczyć. Tylko ja nie wiem właśnie, jak to się robiło. Czy to jest tutaj? Bo tu trzeba było wejść, patrzcie, tak. Tylko ja nie wiem, jak to się robiło. Może trzeba to usunąć, wziąć materac, położyć tu. Nie wiem, jak to mam zrobić, ale na pewno tu trzeba do góry wejść. Chyba że to do drugiej strony. Chyba że to z tej strony. Ale to z jakiejś strony się robiło, tylko ja nie pamiętam z jakiej. Na pewno z tej. Tylko ja nie wiem gdzie. I ktoś zgasił światło. Ten sekret się nam nie udał, więc idziemy do tego sekretu. Tutaj mamy wenty, możemy w nie skoczyć, tylko potrzebujemy latarkę oczywiście. Latarka jest. I tutaj przechodzimy przez tą dziurę. Bierzemy, tulimy się do tej ściany. Gdzie? Jeśli jesteście tutaj, to tulimy się do tej ściany, przechodzimy tutaj. Tutaj jesteście w basenie, a tutaj jesteście w banku. Jak chcecie w banku, będą dwa sekrety w jednym. Jak jesteście w banku, to jesteście tutaj, co nie? I przechodzicie tutaj. Tutaj niby nic nie ma, niby nic. Niby nic. Ale jak klikniecie na tą lampę, to otwiera wam się tajne przejście, z którego możecie wszystko brać. Tutaj są bomby, tutaj jest wszystko. W tym sekrecie też są kamery. O, patrzcie, kamery policyjne. Możemy obserwować tutaj, możemy obserwować tutaj, możemy obserwować tutaj. Jeszcze wam pokażę nowy update, czyli właśnie z tymi powiększeniem. Koło banku jest Rockstar, czyli sklep z ubraniami. On się też powiększył, zaraz do niego przejdziemy. Tutaj są kamery właśnie policyjne. I tak to wygląda ten sekret. Dzisiaj wam dużo pokazywałam, więc dzisiaj wyskakujemy teraz i idziemy do sklepu z ubraniami, bo on się też powiększył. I gdzie to teraz było?
Gdzie ja jestem, widzowie? Nie wiem, gdzie ja przeszłam. Dobra, jesteśmy. I mamy latarkę, szybko idziemy, jesteśmy w basenie, co nie? I teraz wychodzimy, usuwamy latarkę, usuwamy śpiwór, usuwamy wszystko w ogóle. I tego nie mogę... I robię reset charakter, bo nowy... Normalnie nie umiem tego usunąć, patrzcie. Tu mi nie pokazywało, że mam to usunąć. To... Zapki złota, o mamy. I mamy to. Dobra. Czemu ja jestem taka mała w ogóle? Nie wiem. Dobra, idziemy na sklep Rockstar, bo on się też powiększył. I koło dentysty jest. Tutaj mamy też weterynarz, jakby ktoś nie widział. On jest bardzo podobny i chyba go tak samo zrobił jak na Berry Avenue. Może widzieliście, może nie, ale bardzo jest taki właśnie podobny. Tutaj jest dla chłopaków, czyli lustro dla chłopaków, lustro dla dziewczyn. Tutaj nawet jest przebieralnia. Więc na przykład można sobie kliknąć spodenki. Ja sobie teraz przebrałam spodenki. Kliknąć na koszulkę. Kliknęłam, zmieniłam koszulkę, ale mi się nie podoba, więc zmieniam na inną. O, tak, bo mi się ta stylówka podoba. Tutaj jest przebieralnia i tak to właśnie wygląda. Tutaj pewnie są też gdzieś sekrety, więc jeśli tylko się dowiem, to wam pokażę z tym związane sekrety. A to na tyle. A w dzisiejszym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie więcej takich odcinków z update'ów lub jak coś jest nowego dodanego albo cokolwiek, to zostawcie łapkę do góry i napiszcie w komentarzach. A ja się z wami żegnam. Pa!